W drugiej tegorocznej odsłonie portfela analitycy Biura Maklerskiego BNP Paribas dokonali tylko jednej zmiany w portfelu. Z zestawienia wypadł Creotech Instruments, czyli gwiazda sektora space na GPW, a w jego miejsce eksperci wybrali akcje internetowego dystrybutora opon i felg. Zapraszam serdecznie na nowy odcinek StockWatch.pl. A partnerami kanału są Dom Maklerski Banku Ochrony Środowiska, Dom Maklerski Navigator oraz Dom Maklerski Noble Securities. Z portfela Biura Maklerskiego BNP Paribas wypadły akcje Creotech Instruments. Uzasadnienie tego ruchu jest krótkie i konkretne. Analitycy zdecydowali się zrealizować pokaźny zysk z pozycji i postawić na inną perspektywiczną spółkę. Walory polskiego producenta nano i mikrosatelit wysyłanych w kosmos w portfelu Biura Maklerskiego BNP Paribas pojawiły się w sierpniu 2025 roku przy kursie w okolicach 290 zł. Na koniec stycznia kurs Creotechu wynosił rekordowe 618. Stopa zwrotu przekracza więc 113%. Creotech Instruments to największa polska spółka technologiczna w sektorze kosmicznym. Firma zbudowała w Piasecznie certyfikowane przez ESA centrum produkcyjne zdolne do montażu nawet 20 satelit rocznie. Trzon oferty stanowi autorska platforma HyperSat przeznaczona dla misji mikrosatelitarnych. Creotech realizuje obecnie takie projekty jak Mikroglob, system obserwacji Ziemi dla Agencji Uzbrojenia oraz program Kamila dla ESA obejmujący konstelację 4 satelitów. Firma jest także zaangażowana w projekty naukowe ESA, m.in. LISA i Space Weather. Dzięki licznym kontraktom spółce w ubiegłym roku udało się po raz pierwszy w historii zamknąć kwartał z zyskiem netto i dodatnią EBITDA. Miejsce po Creotechu zajęło Oponeo, którego kurs od blisko roku pozostaje w konsolidacji w okolicach 100 zł. Niedawno internetowy dystrybutor opon i felg podał wstępne dane za 2025 rok. Według szacunków spółka wypracowała 1 750 000 000 złotych jednostkowych przychodów ze sprzedaży, co oznacza wzrost o ponad 5,5% rokrocznie. Jak oceniają analitycy Biura Maklerskiego BNP Paribas, przed spółką publikacja wyników za kluczowy kwartał w roku. Oponeo.pl pochwaliło się już przychodami za czwarty kwartał 25, które wyniosły 7% rokrocznie oraz mając na uwadze deflację cen opon na rynku, sugerują dwucyfrowy wzrost wolumenu, a tym samym dalszy wzrost udziałów rynkowych. Również pierwsza połowa 26 zapowiada się wynikowo bardzo dobrze, biorąc pod uwagę prognozy pogody, a przede wszystkim zapasy poczynione po niższych cenach. W średnim i dłuższym terminie wsparciem dla spółki pozostają wprowadzone cła antydumpingowe na produkty chińskie, które powinny przełożyć się na wzrost średniej ceny opon oraz średniego zamówienia, co powinno równoważyć oczekiwaną erozję marży na produktach importowanych właśnie z Azji. Eksperci zwracają uwagę, że wyniki Oponeo będą dodatkowo napędzane osiągnięciami Dadelo. Firma prężnie rozwija się na rynku rowerowym w Polsce i skokowo poprawia zyski oraz przychody. Jej notowania w skali roku urosły o blisko 240%.
Jak dodają analitycy, pozytywnie do rezultatów grupy kontrybuować będzie również oczekiwany wzrost wyników spółki Tadelo, która nadal notuje ponadprzeciętne dynamiki wzrostu sprzedaży przy jednoczesnym utrzymaniu wysokiej rentowności. A miejsce w portfelu analityków Biura Maklerskiego BNP Paribas zachowało 9 spółek: Benefit Systems, Budimex, CD Projekt, COMP, Cyber_Folks, Dom Development, Mo-Bruk, Synektik i XTB. To przekrój przez kilka kluczowych trendów na rynku: wzrost rynku benefitów pracowniczych, kumulację inwestycji infrastrukturalnych, mocne marki w gamingu, rosnące wydatki na cyberbezpieczeństwo, gospodarkę odpadami, e-commerce, mieszkaniówkę, nowoczesną medycynę, a także handel na rynkach finansowych. Wspólnym mianownikiem większości tych spółek jest mocna pozycja bilansowa, wyraźny wzrost skali biznesu oraz konkretne scenariusze poprawy wyników w latach 26-27, często już wspierane przez rozbudowane portfele zamówień lub ambitne strategie rozwoju. W przypadku Benefit Systems analitycy Biura Maklerskiego BNP Paribas zwracają uwagę na wyraźnie lepsze od rynkowych oczekiwań wyniki za trzeci kwartał oraz utrzymanie trendów w końcówce roku. Przychody wzrosły o 42% rokrocznie, a znormalizowany zysk EBITDA i netto o odpowiednio 46% i 31% rokrocznie. Pozytywny wpływ miała konsolidacja tureckiej sieci Fitness Max, która, jak podkreślają analitycy, wygenerowała bardzo wysoką rentowność. Jak komentują analitycy Biura Maklerskiego BNP Paribas, spółka zaprezentowała bardzo dobre wyniki za trzeci kwartał, mocno powyżej konsensusu. Przychody wzrosły o 42% rokrocznie, a znormalizowany zysk EBITDA i netto odpowiednio 46% i 31%. Kluczowe dla dalszej historii ma być połączenie utrzymania wzrostu w kartach sportowych z poprawą rentowności segmentów, które dziś kosztują wyniki w trakcie inwestycji. Dane za czwarty kwartał mają potwierdzać utrzymanie trendu. Liczba kart sportowych wzrosła o 16,5% rokrocznie w całej grupie. W horyzoncie 26 roku analitycy oczekują spowolnienia dynamiki kart w Polsce, ale jednocześnie mocnego przyspieszenia w Turcji i to nie tylko po stronie kart, ale też rozwoju sieci klubów. Ważnym elementem ma być zmniejszenie straty w obszarze kart w Turcji oraz stopniowe dojście do break-even w inwestowanych obszarach. Budimex pozostaje w gronie faworytów, ponieważ zdaniem Biura Maklerskiego BNP Paribas spółce sprzyja przyspieszenie inwestycji infrastrukturalnych. Analitycy wskazują na mocny bilans, zdywersyfikowany portfel zleceń, rozwój segmentu usługowego oraz ekspozycję na obszary o potencjalnie dużej skali nakładów, rynek energetyczny, OZE oraz kontrakty militarne. Jak komentują analitycy, Budimex posiada mocny bilans, wysoki zdywersyfikowany portfel zleceń oraz jest eksponowany na inwestycje związane z rynkiem energetycznym, tutaj OZE, a także kontrakty militarne. W tle pojawia się także temat dystrybucji środków z KPO i budżetu UE, które mają przełożyć się na przyspieszenie inwestycji w najbliższych latach. Analitycy dodają, że kilkumiesięczne przesunięcia w realizacji projektów nie powinny istotnie ciążyć na prognozach, a wyniki z realizacji bieżącego portfela wspierane są przez stabilizację kosztów materiałów i podwykonawców.
Dodatkowym sygnałem mają być wstępne wyniki za czwarty kwartał 25, które okazały się sporym zaskoczeniem, szczególnie pod kątem rentowności. Jak mówią analitycy, wartość portfela zamówień na koniec czwartego kwartału 25 wyniosła 17 miliardów złotych versus prawie 18 miliardów na koniec 2024 roku, natomiast w tak zwanej poczekalni są kontrakty o wartości 10 miliardów złotych, z czego połowa na rynku zagranicznym. W przypadku CD Projekt Biuro Maklerskie BNP Paribas podkreśla solidne wyniki za trzeci kwartał 25 i istotne przebicie konsensusu na poziomie zysku. Spółka miała wypracować niemal 194 miliony złotych zysku wobec oczekiwań rynkowych 163, a jednym z motorów pozostała silna sprzedaż Cyberpunka 2077, którego łączna sprzedaż przekroczyła 35 milionów. Jak wskazują analitycy Biura Maklerskiego BNP Paribas, mimo upływu czasu Cyberpunk 2077 jest mocnym tytułem i znajduje coraz to nowych odbiorców, co też pozwala pozytywnie myśleć o drugiej odsłonie tej gry. Biuro Maklerskie BNP Paribas zwraca też uwagę na skalę zasobów po stronie produkcji. Na koniec trzeciego kwartału przy Wiedźminie 4 pracowało niemal 450 deweloperów, a zespół pracujący nad kontynuacją Cyberpunka liczył 135. W ujęciu strategicznym analitycy stawiają tezę, że CD Projekt pozytywnie wyróżnia się na tle branży na GPW dzięki pozycji bilansowej, markom oraz pipeline'owi. W tle pojawia się również program motywacyjny na lata 23-26, w którym spółka zakłada osiągnięcie 2 miliardów złotych wyniku netto. Zdaniem Biura Maklerskiego BNP Paribas może to oznaczać presję na dowiezienie dodatkowych premier w najbliższych miesiącach. Jak oceniają analitycy Biura Maklerskiego BNP Paribas? Naszym zdaniem oznacza to, że spółka będzie musiała w najbliższych miesiącach wypuścić na rynek co najmniej jeden z nieujawnionych dotąd projektów, który wsparłby wyniki. Kolejną spółką jest COMP, który jest typem Biura Maklerskiego BNP Paribas, ponieważ rynek premiuje powtarzalne przychody i ekspozycję na cyberbezpieczeństwo. Analitycy pozytywnie postrzegają perspektywy spółki w segmencie SaaS, wskazując na bazę klientów i model oparty o powtarzalne przychody. Dodatkowo istotnym elementem ma być strategia COMP 2028 Security First oraz ambicja umocnienia pozycji lidera w Polsce jako dostawcy rozwiązań bezpieczeństwa cyfrowego dla wojska i administracji. Jak komentują analitycy, jednym z celów jest umocnienie pozycji lidera w Polsce jako dostawcy rozwiązań bezpieczeństwa cyfrowego dla wojska i administracji. W obecnym otoczeniu taki kierunek uważamy za bardzo perspektywiczny. Biuro Maklerskie BNP Paribas przywołuje też cele finansowe strategii: 150 milionów złotych EBITDA w 2026, 165 w 2027 i 180 w 2028. W pakiecie pojawia się również rosnący transfer do akcjonariuszy. Tutaj dodatkowym wsparciem dla wyników też będzie uczestnictwo spółki w krajowym systemie kaucyjnym oraz ogólna sytuacja rynkowa wspierająca sprzedaż rozwiązań IT. W przypadku spółki Cyber_Folks Biuro Maklerskie BNP Paribas stawia na realizację synergii po ostatnich przejęciach oraz rozszerzanie oferty. Analitycy pozytywnie oceniają akwizycję Shopera, wskazując na potencjał optymalizacji wydatków na R&D, marketing oraz cross-sell usług w połączonej grupie. Osobno wskazywany jest zakup PrestaShop, który ma oznaczać skokowy wzrost GMV Oraz rozwój w Europie Zachodniej, a także synergię w hostingu i e-commerce. Jak komentują analitycy, pozytywnie oceniamy dokonane ostatnie akwizycje Shopera oraz PrestaShop. Biuro maklerskie BNP Paribas zwraca uwagę również na konsolidację marek w segmencie hostingu, gdzie oczekuje synergii operacyjnych. Wątek cenowy jest dość konkretny. Analitycy spodziewają się wzrostu średniej ceny w hostingu dzięki dodatkowym usługom, podkreślając, że spółka od 2 lat nie zmieniała bazowych cenników. Całość ma się spinać w kolejnych kwartałach, gdy synergie między CBF a Vercom, Shoperem i PrestaShop mają wyraźnie wspierać poprawę wyników. W segmencie mieszkaniowym Biuro Maklerskie BNP Paribas wskazuje na poprawę popytu w ostatnich miesiącach oraz otoczenie wspierane przez rynek pracy i oczekiwania na kolejne obniżki stóp procentowych. Dodatkowo niska presja kosztów budowy ma sprzyjać przyszłym rezultatom sektora. W tym tle Dom Development ma się wyróżniać m.in. wysoką ekspozycją na klientów gotówkowych, koncentracją na dużych miastach, udziałem projektów premium oraz renomą, co w ocenie analityków przekłada się na stabilność wyników i relatywnie wysokie marże. Po stronie operacyjnej ważny jest też wątek elastyczności oferty. Spółka wychodzi szerzej do segmentu popularnego, co ma pomagać w dostosowywaniu się do warunków popytowych. Biuro maklerskie BNP Paribas zwraca uwagę na mocny kwartał sprzedażowy. W czwartym kwartale 25 sprzedanych zostało ponad 1200 lokali, co oznacza 6% wzrost rokrocznie. Według analityków był to piąty kwartał z rzędu ze sprzedażą powyżej 1000 lokali przy efektywności sprzedaży na poziomie 25-30%. Jak podają analitycy Biura Maklerskiego BNP Paribas, poprzedni rok sprzedażowo pozostał mocny. W ujęciu forward-looking Biuro Maklerskie BNP Paribas wskazuje na zapowiedzi zwiększenia budżetu na zakup gruntów w bieżącym roku i relatywnie wysokie marże, co może przekładać się na rewizję w górę prognoz wynikowych na lata 26-27. Mo-Bruk jest typem Biura Maklerskiego BNP Paribas po okresie słabszych wyników wynikających, jak wskazują analitycy, z trudniejszego otoczenia rynkowego, niższych wolumenów oraz modernizacji spalarni. Ostatnie kwartały mają jednak pokazywać powrót do wyższych wyników wspierany rosnącym wykorzystaniem mocy w zmodernizowanych zakładach oraz tych przyjętych. Ważnym katalizatorem ma być pojawianie się większej liczby przetargów na tzw. Bomby ekologiczne. Analitycy przypominają także, że w 2025 roku spółka ograniczyła ryzyko związane z opłatami podwyższonymi poprzez odpis pokrywający hipotetycznie negatywny scenariusz rozstrzygnięć. Jak oceniają analitycy, dodatkowo na horyzoncie pojawia się coraz więcej przetargów na bomby ekologiczne, które historycznie charakteryzowały się większą rentownością. Biuro maklerskie BNP Paribas podkreśla przewagi konkurencyjne Mo-Bruku, skalę, nowoczesne instalacje i mocny bilans, które mają przekładać się na wysoką rentowność i wolne przepływy pieniężne. W tym kontekście pojawia się też wątek dywidendy. Zgodnie z zapowiedziami zarządu dywidenda z zysku za 2025 rok nie jest wykluczona, mimo że na horyzoncie są kolejne przejęcia w branży okołoodpadowej.
Synektik w ujęciu biura maklerskiego ma za sobą kolejny kwartał z wynikami powyżej oczekiwań. W trzecim kwartale przychody były wyższe o 41% rokrocznie, EBITDA o 63% rokrocznie, a zysk netto wzrósł o 72% rok do roku. Analitycy wskazują, że spółka sprzedała więcej robotów rokrocznie, korzystając z popytu inwestycyjnego szpitali, a rosnąca baza maszyn buduje dynamikę powtarzalnych przychodów ze sprzedaży usług, instrumentów i akcesoriów. Jak podają analitycy biura maklerskiego BNP Paribas, przychody w trzecim kwartale były wyższe o 41% rokrocznie, EBITDA 63%, zysk netto był wyższy 72% rokrocznie, a wyniki były ponownie powyżej rynkowych oczekiwań. W krótszym terminie kluczowe mają być inwestycje z KPO. Biuro maklerskie BNP Paribas oczekuje utrzymania wysokiego tempa zamówień na nowe maszyny, wskazując, że nowe zamówienia w czwartym kwartale wzrosły o 30% rokrocznie do prawie 150 milionów, a portfel zamówień wyniósł ponad 73 miliony złotych na koniec grudnia 2025. W dłuższym terminie kolejnym potencjałem ma być rozpoczęcie sprzedaży piątej generacji robotów chirurgicznych Da Vinci. Eksperci przypominają, że spółka pracuje nad wydzieleniem projektu kardioznacznika do osobnego podmiotu oraz planuje uruchomić badanie trzeciej fazy na terenie USA. Biuro maklerskie BNP Paribas zwraca uwagę, że według planu podziału wycena grupy jest przyjęta około 20% powyżej obecnej rynkowej, z czego za 7,7% ma odpowiadać wydzielany podmiot zajmujący się R&D. A wśród faworytów na luty jest też XTB, gdzie biuro maklerskie BNP Paribas wskazuje na szacunkowe wyniki za czwarty kwartał oraz silny trend akwizycji nowych klientów. Spółka pochwaliła się, że w ostatnim kwartale ubiegłego roku miała ponad 180 milionów złotych zysku netto wobec konsensusu rynkowego na poziomie 166 milionów. Rosnąca baza klientów przełożyła się tym na wzrost liczby zawartych kontraktów CFD w lotach. Jak podają analitycy, rosnąca baza klientów przełożyła się na dużą aktywność transakcyjną wyrażoną m.in. w liczbie zawartych kontraktów CFD w lotach. Na szczególną uwagę zasługuje wzrost nowych klientów, który sięgnął ponad 280 tysięcy, a w całym 2025 roku spółka powiększyła bazę klientów do ponad 2,16 miliona. Ważnym elementem układanki ma być plan produktowy na 2026 rok, nowe produkty inwestowania długoterminowego, margin trading oraz rozszerzone godziny handlu. Biuro maklerskie BNP Paribas wskazuje, że XTB w pierwszej kolejności chce wprowadzić handel na rynku amerykańskim w formule 24 na 5 dni w tygodniu, a następnie stopniowo udostępniać rozszerzone godziny także na rynkach europejskich. Zdaniem analityków wysokie tempo pozyskiwania klientów wspiera perspektywy wynikowe, szczególnie jeśli rynkowa zmienność pozostanie podwyższona. Dajcie znać, co sądzicie o takiej zmianie Creotech Instruments na Oponeo. Jednocześnie, jeżeli chcecie więcej analiz, raportów i konkretnych liczb, takich jak u nas na kanale, zachęcam do subskrypcji. Jednocześnie, jeżeli materiał był dla Was wartościowy, udostępnijcie go dalej. Dziękujemy serdecznie i do zobaczenia w kolejnych